Cześć, witajcie, z tej strony Quizi. A dzisiaj wam chcę przedstawić, skąd można pobrać na przykład waszą ulubioną muzykę. Przypuśćmy, moja to jest... No, tu mamy tytuł, to wam chyba podam w opisie. Posłuchajcie sobie na chwilę.
This ain't the end of me. All the things that I could be. This is the end of you.
I okej. <clears throat> Żeby pobrać taką muzykę, po prostu kopiujemy tą nazwę i wpisujemy tak. Teledyski info. A kiedy mamy teledyski info, klikamy na pierwszy link tu, klikamy na MP3 i tutaj pisze podaj nazwę, więc podajemy tą nazwę, którą skopiowaliśmy z YouTube'a. Szuka nam. I tu widzicie, tu jest kilka rodzajów tej muzyki. Niektóre są zmiksowane, niektóre nie. To musicie sobie po prostu poszukać tego. Nie wiem, zobaczymy może to. Raczej nie. No ale z tej strony możecie pobrać tą muzykę. No raczej to było na tyle. Więc komentujcie, lajkujcie. Do zobaczenia do następnego odcinka. Nara.